Umysł ludzki nie przestanie nas zaskakiwać, zwłaszcza nasza pamięć. Pamiętamy, co dla nas ważne. Pytanie, czy pamiętamy, kiedy jest Dzień Matki. Jeszcze jest czas do świętowania, ale już można zapisać w notatniku, że Biblioteka Multimedialna Powiatu Ostródzkiego Przystań z Kulturą zaprasza. Szereg wydarzeń kulturalnych z okazji Dnia Mamy to dobry moment, by razem spędzić czas, a przede wszystkim skuteczne przypomnienie o ich święcie.
Dzień mamy wiadomo dwudziestego szóstego maja, ale my zaczynamy świętowanie już trochę wcześniej. dwudziestego trzeciego maja zapraszamy na koncert Dla Ciebie Mamo. Koncert w wykonaniu pani Dagmary Lewalskiej.
Na scenie usłyszymy piękne dźwięki i interpretacje słowne. To będzie muzyka ze szczyptą poezji. Wiersze będzie czytała Anna Rutkiewicz i młodziutka Elena Szczepańska. Natomiast dwudziestego szóstego maja, dokładnie w Dzień Mamy o godzinie osiemnastej, nie może nas zabraknąć na spektaklu według scenariusza Anety Antosiak. Przedstawienie w wykonaniu Teatru Stolikowego Przystań z Kulturą przeniesie nas do świata bajek. Wejściówki do odebrania do dwudziestego maja.
Spektakl może się wydawać spektaklem, spektaklem dla dzieci, ponieważ nosi tytuł W poszukiwaniu Kopciuszka. Mamy postacie z bajek, jak najbardziej, ale spektakl jest dla dorosłych. Kopciuszek zagubił się gdzieś między bajkami i trzeba go odszukać.
Maj wokół mam się kręci i to im poświęconych jest kilka spotkań. dwudziestego dziewiątego maja o godzinie siedemnastej trzydzieści kolejne wydarzenie w ramach projektu Przystań z wierszem. Do spotkania z poezją Antoniego Słonimskiego można się przygotować. Publikacji w bibliotece nie brakuje.
Postanowiliśmy skorzystać z tego, że jest rok Słonimskiego i między innymi właśnie poezji Słonimskiego będzie poświęconych kilka wydarzeń. Zapraszamy serdecznie. Nie tylko mamy, bo akurat <laughs> to powiedzmy poezja jest dla wszystkich w ogóle.
Dzień Matki to święto obchodzone jako wyraz szacunku i wdzięczności. Nie inaczej Dzień Taty, ale ten dzień przypada akurat w czerwcu, dwudziestego trzeciego. Nie przegapmy żadnego z tych wydarzeń.